Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam, jak zrobić rysik do naszego tabletu lub smartfonu. A więc zaczynajmy. Będzie potrzebny nam długopis. Najlepiej z metalową obudową, ponieważ ona przewodzi prąd, jak i ciepło. Musimy rozkręcić nasz długopis, usunąć wszystko ze środka. Będzie nam potrzebna też gąbka, która jest używana do, mm, jako podstawka do y, mikrokontrolerów. Jest ona dlatego dobra, ponieważ przewodzi ona prąd i nada się idealnie. Będzie potrzebna również taśma, nożyk i papier ścierny. Po rozkręceniu naszego długopisu musimy spiłować krawędzie, aby były one tępe. W sumie logiczne, ale tak tą czynność trzeba niezbędnie wykonać. Yy, następnie zwijamy yy, naszą gąbkę w kulkę i wkładamy ją do naszego długopisu. Yy, kolejną i ostatnią czynnością będzie sklejenie taśmą. Bierzemy taśmę i obklejamy w koło nasz rysik. Wystarczy jeden raz, a następnie odcinamy naszą taśmę. Tak wygląda nasz gotowy rysik. Ja zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału i do pozostawiania komentarzy pod filmem. A więc do zobaczenia.